W końcu udało mi się zdobyć O R-kę z Kochy i nie było to takie proste, jak mogłoby się wydawać, ale zacznijmy od początku, czyli dwudziestego dziewiątego października, gdy pożyczyłem koledze z klanu półtora G. Już wtedy szukałem czapy z Kochy i pewnego dnia się pojawiła na aukcji za jeden przecinek dwa G z odwiązaniem. Myślę sobie, że ekstra, akurat tyle mam. A no tak, nie mam na czysto. I zniknęła. Później dokładnie ten sam egzemplarz nagle pojawił się na aukcji za dwa sześć G bez odwiązania. No i to już był świetny deal. Tyle, że ja dalej hajsu nie mam, więc postanowiłem szukać kupca na moją nauronkę. Niestety nie udało mi się jej sprzedać na czas. Myślałem, że już po wszystkim, kiedy na handlowym pojawił się znów dokładnie ten sam egzemplarz mojej czapy. Szybko układam deala, mówi, że sprzeda za dwa i pół G. No to cyk, myk, pociągnąłem za sznurki i dostałem pożyczkę od klanu. Ale gdy już miało dojść do wymiany, to zmienił zdanie na trójkę. A tyle ja już nie mam jak zdobyć. Aż w końcu dostałem zwrot swojego półtora G i z dodatkowym pięćset M, które udało mi się uzbierać w międzyczasie. Dogadałem się z typem na wymianę Nauronka plus dwa G za czapę, której tak długo szukałem i tak właśnie